Witajcie w kolejnym odcinku na kanale CyklOprzygody. <laughs> I w dzisiejszym odcinku pojechałem na wakacje. No tak, czegoście się mogli spodziewać. Bartosz pojechał na wakacje. No ale no tak to jest. No jest połowa lipca, 21 lipca, dokładnie godzina parę minut po siódmej i wyruszamy w Gorce, bo tutaj w tym roku zdecydowałem się pojechać. I czy faktycznie jest to taka niedoceniona perełka? Zobaczymy. Już z początku szlaku widoki już się robią fajne. Widać stąd nawet Babią Górę, czyli najwyższy szczyt Beskidu Żywieckiego. Gdzie idę dzisiaj? Jaki jest cel dzisiejszej podróży? Dzisiejszy cel podróży to jest Turbacz, najwyższy szczyt Gorców. Idziemy szlakiem czerwonym. Po drodze będziemy mijać schronisko na Maciejowej, schronisko Stare Wierchy. Mam nadzieję, że potem słońce jednak trochę doświetli, bo mam jeden taki projekt fotograficzny, bo chciałbym zrobić panoramiczne zdjęcie Tatr, bo właśnie Gorce to pasmo, które jest tak naprawdę, nie wiem czy nie najbliżej, ale na pewno widać Tatry w całej okazałości. Zobaczcie, czy faktycznie Gorce są taką niedocenianą perełką polskich gór. Zapraszam, zostańcie do końca. Uwaga, porada survivalowa, jak pozyskać jedzenie w terenie. Mianowicie, przy szlaku rośnie sobie taka jabłoń, pewnie czyjaś. I co robić? Co robić w takiej sytuacji? Zrywamy jabłko i wpychamy do gęby. Kwaśne.
No i proszę bardzo, mamy tutaj piękny widok na Beskid Wyspowy. Mijamy pierwsze schronisko Maciejowa. Można też rozłożyć namioty. No schronisko schroniskiem. No ale czas w las, że tak powiem. I lecimy dalej, bo na Turbacz jeszcze zostało według szlakowskazu 4 godziny drogi. Mamy godzinę 8:45, coś takiego. Więc myślę, że koło południa powinniśmy na ten Turbacz wejść. Najbliższy przystanek to schronisko na Starych Wierchach. Docieramy już do schroniska Stare Wierchy. Chwilę sobie tam odpoczniemy i ruszamy już prosto na Turbacz. Jak się okazuje, przed chwilą widzieliście na ujęciu, w Gorcach zdarzyła się katastrofa lotnicza.
Turbacz zdobyty. Idziemy do schroniska. Tam trzeba przybić pieczątkę. Tu mamy Pieniny. Widać nawet jezioro Czorsztyńskie i Tatry. Tylko że strasznie słaba widoczność. No i mamy schronisko. Także kwaśnica czeka. Schodzę z powrotem czerwonym szlakiem do Rabki Zdrój. Nagrywam tutaj jeszcze troszkę widoczków. Siemano, siemano, witam w kolejnej wycieczce krajoznawczej po Gorcach. Dzisiaj zaczynam szlak na górę Gorc, który posiada na swoim szczycie wieżę widokową. Od wczoraj odsłoniły się Tatry, bo wcześniej na każdym szlaku, jakim nie byłem, to te Tatry były w chmurach. Przepraszam was, że nie nagrywałem tutaj wszystkich szlaków w Gorcach, co chodziłem, no ale tu przyjechałem tutaj na wakacje, więc mam nadzieję, że po części mnie rozumiecie, że przyjechałem tutaj troszkę odpocząć. Dobra, ruszamy na gorczański szlak, na górę Gorc z wieżą widokową. Zapraszam. Szlaku na pewno nie zgubię, bo jak widzicie mamy odmalowany pasek, <laughs> więc zabieram go ze sobą.
Wyruszyłem z miejscowości Lubomierz Rzeki. Jest to miejscowość niedaleko Mszany Dolnej. No i stamtąd właśnie prowadzi niebieski szlak. No i Beskid Śląski się przypomina, droga na Baranią Górę. Też były takie belki. Nie można się dosłownie <laughs> poczuć jak na dziurawej łajbie. No patrzcie, jak to pływa. Trzeba uważać. Aktualnie jesteśmy na Nowej Polanie. Tak nazywa się właśnie ta skromna, fajna polanka. Tam na górze mamy prawdopodobnie szczyt. Także powolutku, powolutku, na spokojnie. Pierwsze widoczki się otwierają. O tam widać gorc, widać wieżę widokową. Jest stosunkowo blisko, a może tak się tylko wydaje. Chociaż według map pokazuje, że jakieś około 1,5 kilometra, a nawet kilometr drogi, więc jak już zaszło się tak daleko, to aż szkoda odpuścić. Tam jest szczyt. No i idziemy go zdobyć. Zobaczyć, jakie tam będą widoczki. Wow.
Pięknie. Tam jest Babia Góra. Tu są Gorce. Tu są Tatry. Tam jest Lubań chyba w Gorcach. Tam gdzieś w tamtą stronę będą Pieniny i pasmo Radziejowej. No a tutaj mamy panoramkę na Beskid Wyspowy. No to teraz wleci jakiś posiłeczek, kawka i schodzimy z powrotem na dół. Może jeszcze uda się odpalić drona i coś polatać. No dobra, moja przygoda w Gorcach tutaj się właśnie już kończy. Schodzimy do miejscowości z powrotem Lubomierza Rzeki i wracamy do naszego miejsca noclegowego. Jutro opuszczam Gorce. Wydaje mi się, że chyba wszystko wykorzystałem tutaj i fotograficznie, i filmowo. Także czuję się spełniony, czuję się zadowolony. I cóż, dziękuję Wam za oglądanie i w Tatrach widzimy się w następnym filmie. Hej!